Jakiś gościu patrzący na garnek, na gościu napisany developer, na garnku napisany kod działający perfekcyjnie. Oczywiście w garnku jest mleko, deweloper patrzy, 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 nagle odwraca wzrok, napisane weekend, patrzy ponownie, wykipiało. To jest takie prawdziwe. A w dzisiejszym odcinku niebezpieczny PostgreSQL, pytania versus kwestionowanie i czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest I T Morning na osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jak widzicie, znowu jestem na kamerce z góry. E, dlaczego? Przyznam się szczerze, mam trochę problem z długością kabla, żeby dobrze nagrywać z, em, tego telefo-, telefonu. Muszę trochę pokombinować i niestety ten setup, za-, setup zajmuje mi na razie za dużo czasu, więc jak mam mało czasu na nagranie odcinka, raczej tego nie używam. Przy okazji, pod wczorajszym odcinkiem, em, padło pytanie na temat, em, roadmapy Q A. Em, w odcinku, to au-, i to autor pytania nawet powiedział, w którym odcinku, numerze pięćset trzydzieści, em, pokazywałem pewną, e, stronę, gdzie są różne roadmapy i pojawiła się tam roadmapa Q A, o czym już parę osób mi też wspominało. I czy będę to omawiał? Tak, będę to omawiał. Na razie się łamię, czy chcę to zrobić w ramach normalnego odcinka, czy raczej odcinka specjalnego, bo mam trochę powiedzenia do, na temat tej roadmapy. Ogólnie się z nią zgadzam, ale jak już bym wchodził w detale, mam do pewnych rzeczy wątpliwości lub ja bym podszedł do tego inaczej, więc łamię się, czy po prostu to nie będzie za dużo dyskusji jak na zwykły odcinek. Anyway, tyle z ogłoszeń parafialnych, przechodzimy do naszego pierwszego materiału. Jest w nim dyskusja poświęcona, e, serwerom Postgresa w internecie i tak naprawdę ogólnie szerzej wszystkim serwisom bazodanowym. E, dla osób, które nie siedzą w backendzie, PostgreSQL jest jedną z wielu technologii, e, bazodanowych. Em, trochę ciężko mi powiedzieć, mam wrażenie, że chyba jest jedną z popularniejszych. Kiedyś bym powiedział, że chyba MySQL jest i Oracle, ale wydaje mi się, jeśli dobrze przynajmniej rozumiem, e, Postgres jest najpopularniejszy, jeśli chodzi o takie typowe webówki ogólne dostępne w internecie. E, I autorzy tego badania stwierdzili, że tylko piętnaście procent ze wszystkich, e, przebadanych serwisów, czy które były nasłuchują na internecie, a jest ich no osiemset tysięcy ponad, e, jest tylko piętnaście ich procent, e, wymaga enkrypcji, a tylko trzydzieści sześć procent, e, w ogóle ją wspiera. O co chodzi? Jeśli na przykład zobaczycie teraz od dłuższego czasu Google, e, Chrome, jeśli będziecie wchodzić na stronach, to jeśli strona nie ma enkrypcji, nie wspiera właśnie kryptowanego, e, szyf-, kryptowanego, szyfrowanego połączenia, to będzie napisane not secure. Będzie po prostu taki napis, a jeśli wszystko jest ok, to jest kłódka. Kiedyś to było takie bardziej oczekiwane od stron internetowych, żeby to było, ale Google od chyba już paru lat wymusza, więc ja pamiętam, że ja się bawiłem, żeby załatwić do mojego bloga certyfikaty, żeby no żeby to było w miarę bezpieczne. I no, w tej chwili szacuje się, że chyba jeśli chodzi o ogólnie takie top strony, to mniej niż chyba cztery procent nie ma szyfrowania. Nie pamiętam już do, dobrych tych danych. Więc to jest jeden temat. I autorzy właśnie dyskutują, skąd to się bierze, że, autor, że pokazują, że to jest o wiele więcej problemów, że to nie tylko jest tak, że te rzeczy niekoniecznie mają szyfrowanie, ale że bardzo z nich nawet jeśli ma to szyfrowanie, to nie do końca ono działa poprawnie. Pokazują, że spora część, e, no, nawet jeśli ma szyfrowanie, przyjmuje po cichu też ruch nieszyfrowany, a te, które mają jakieś szyfrowanie, akceptują samo podpisane certyfikaty, które nigdy nie wy, wy, wygasają i także certyfikaty, które już wygasły, więc jest w tym spory problem. Autorzy nie za bardzo wchodzą w temat, czym jest problem ze self-signed i z expired. Zakładają, że to jest wiedza wcześniejsza. To tak, żeby uprościć. Self-signed to jest najczęściej, kiedy my sobie sami wystawimy jakiś certyfikat do działania. Jest to ok, spoko sprawa, jeśli na przykład działamy na naszym środowisku devowym i potrzebujemy szybko coś do przetestowania. Jeśli pamiętacie, rozmawialiśmy przy artykule dev, że, o artykule na temat domeny dev, że zanim została udostępniona publicznie, no to e, wymagając szyfrowanie tam, e, Google robiło pewne problemy dla wielu środowisk testowych. Więc no, więc na tym polega Self-Signed Certificate i w wypadku wygaśniętych, no to korzystamy z czegoś, co już jest nieważne, bo może ktoś je wycofał. E, autorzy także, co jest fajne, dużo omawiają innych problemów, ale kończą artykuł wchodząc w e, pewną polemikę z powodami, dla których e, uważa się, że niekoniecznie jest to wymagane. E, I autorzy zaznaczają, że są dwa takie najbardziej typowe e, stwierdzenia. No i co z tego? To jest technologia backendowa, to nie jest wystawione coś na świat dzienny, więc nie ma czym się to za bardzo przejmować. I że tak naprawdę są one używane w bezpiecznych środowiskach. I tu autorzy stwierdzają, że się nie do końca z tym zgadzają. Bo po pierwsze, jak sami pokazali, tyle tych serwisów jest w internecie, do których jest dostępnych, że po, poza tym weszło software as a service, łącznie z tym baza danymi. I poza tym pojawiło się wiele ról takich jak właśnie analitycy danych, którzy pracują z bazami danych jako po prostu low code, no code użytkownicy, a nie eksperci od security lub baz danych, więc to wcale nie jest takie proste. E, szczerze mówiąc, przydałoby mi się z mojej perspektywy trochę więcej impaktu, konsekwencji tych rzeczy wyjaśnionych, bo ja się pewne rzeczy domyślam, ale na przykład nie czuję się na tyle e, z tym mocny, że jakbym miał teraz to argumentować u mnie w teamie, to byłbym w stanie powiedzieć, dlaczego to jest ważne. Nasz drugi artykuł jest coś, co jest bardzo trudne w przetłumaczeniu na polskim. E, ja wpierw powiedziałem pytanie versus odpowiadanie, ale to nie jest do końca to, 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 to poprawne tłumaczenie. E, Pomagierka przetłumaczyła to lepiej, e, używając stwierdzenia, dajcie mi sekundę, wrócimy na agendę, bo już nie pamiętam.
Pytanie versus kwestionowanie. Dlaczego? W języku angielskim mamy questioning versus asking. Oba słowa są bardzo podobne, w dosłownym tłumaczeniu jest pytanie. Tylko że questioning jest trochę szersze, że to jest po prostu taka inwestygacja, że badamy coś, kwestionujemy to. O właśnie, kwestionowanie z wersji, wersji polskiej właśnie to jest taki, chyba ma w tym może mieć podobny korzeń. I autor właśnie o tym mówi, że na przykład zdarza nam się w wypadku angielskim powiedzieć I'm just asking, ale nie mówi się I'm just questioning. I na przykład on zwraca uwagę, że uczymy ludzi, juniorów, jak wchodzą, że mają zadawać pytania, ale uczymy ich asking. Mimo że chcemy, żeby oni robili questioning, czyli właśnie kwestionowanie, to my ich bardziej uczymy my po prostu zadawać pytań. Bada, po prostu w pewnym sensie pytać o zgodę, a nie kwestionować tego i wchodzić w polemikę. Ciekawy pomysł. Um, niespecjalnie wiem, jak wejść w głębiej ten artykuł, żeby to omówić, bo to wszystko kręci się wokół tych znaczeń, tych słów, więc moim zdaniem, jeśli czujecie, że wasz angielski jest na tyle dobry, żeby właśnie czytać, żeby się w temu zapoznać, warto wejść w głąb tego artykułu, bo ma trochę ciekawych uwag, ale no w pewnym sensie trzeba, nad, trzeba rozumieć różnicę w tych słowach, żeby móc w pełni to odebrać, bo no ta gra słów, czy ten sens, który to jest próbowany przekazać, jest ciężki do przekazania w naszym języku, kiedy to są u nas kompletnie inne słowa. Podsumowując, Postgres bardzo często nie ma enkrypcji na, w internecie i warto zdawać sobie sprawę, że bardzo często jak chcemy, żeby ludzie pytali, to chcemy, żeby tak naprawdę kwestionowali. I to wszystko na dzisiaj. Widzimy się jutro. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej.